Siemanko, z tej strony Wiciu. Witam was w czwartym odcinku Od Tułacza do Pro Gracza. W tym filmie zajmiemy się ustawieniami radaru. Nie zapomnijcie zostawić suba, łapki w górę, a ja zapraszam do oglądania. Dzisiaj pokażę wam kilka przydatnych komend do edycji radaru. Pierwszą z nich będzie C L H U D Radar Scale. Odpowiedzialna ona jest za rozmiar radaru względem H U D-u. Domyślna wartość to jeden. Jeśli chcemy zwiększyć nasz radar, zwiększamy tę liczbę, na przykład do jeden przecinek trzy. Jeśli chcemy zmniejszyć, zmniejszamy. Kolejna komenda to C L Radar Always Centered. Dzięki ustawieniu tego na zero mamy większy widok na mapę. Następną komendą jest C L Radar Scale. Możemy za jej pomocą dostosować rozmiar mapy na radarze. Komenda na koniec to C L Radar Icon Scale Min. Odpowiedzialna jest ona za rozmiar ikon na mapie, takich jak bomba czy przeciwnicy. W sumie to byłyby wszystkie komendy. Mam nadzieję, że co niektórym pomogłem. Te, jak i moje komendy dotyczące radaru znajdziecie w opisie. Dzięki za oglądanie i do następnego. Strzała!